Mamy naprawdę świetne polskie kino. To, co robią polscy twórcy ostatnio, to jest naprawdę bardzo wysokie odbicie, bo były takie lata stagnacji, kiedy tego polskiego kina było bardzo mało, ale od czasów Idy uważam, że to, co robią polscy twórcy, to jest coś niesamowitego. I co bardzo mnie cieszy, wraca kino gatunkowe, tak? To znaczy, że nie robimy już tylko dramatów. Jest kino gatunkowe z prawdziwego zdarzenia. To nie tylko komedie, thriller, dramat albo coś wojennego czy historycznego, ale wracają filmy familijne dla dzieci. I zaczyna wracać ten gatunek, który był popularny w latach 80. i było bardzo dużo polskich filmów, które do tej pory z rozrzewnieniem wspominam. Natomiast to, co cieszy teraz, jest znowu co pokazywać.
Kilka pytań.
Usiąść wygodnie w fotelu, patrzeć, słuchać i przeżywać emocje z głównym bohaterem. Mimo że kino jest takim miejscem, gdzie teoretycznie nie wykonujemy żadnych aktywności, ale jednocześnie przeżywamy w nim tysiące przygód. O magii kina w podcaście Kilka Pytań rozmawiam z Natalią Piotrowską, kierownik kina Światowid. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć, cześć.
To zacznijmy od tej magii kina. Czym ona jest?
Wiesz co, no właśnie długo się zastanawiam teraz nad tym, czym jest magia kina i chyba wiem i nie wiem, to znaczy po tylu latach pracy zdaje się, że powinnam, ale jednak jest tak, że za każdym razem jak wchodzisz do tej sali kinowej, to jesteś zaskakiwany. Ja uwielbiam to, że jesteśmy tam wszyscy razem przede wszystkim. To znaczy, że nie oglądasz filmu sam. Nie jesteś sam na sam z ekranem, nie wiem, smartfona, czy telewizora, czy laptopa, ale siedzisz w obecności innych osób i to uważam za taki największą magię i największą przewagę kina nad tym wszystkim, co teraz się dzieje. I to, że kino jest jednak taką przestrzenią, w której się spotykamy i nie tylko po to, żeby coś konkretnie obejrzeć, ale przede wszystkim, żeby być. Tak? Dla mnie kino jest przede wszystkim rozrywką i zawsze tak było. Od zarania dziejów tak naprawdę kino stworzono, właściwie to miejsce, w którym ogląda się filmy, to mam na myśli, stworzono po to, żeby było fajnie, żebyśmy może trochę zapomnieli o tym, co się dzieje na zewnątrz i żebyśmy weszli do tej sali kinowej zaciemnionej, gdzie to ekran jest takim najważniejszym punktem i jakby wyłączyli to wszystko, co jest na zewnątrz i skupili się na tym, co tu i teraz. Uważam, że filmy oglądane w kinie właśnie są najbardziej zapamiętywane. Ja przynajmniej tak mam, że jakby utożsamiam dobre filmy z miejscem, w którym je oglądam, a jeśli oglądam, to w dobrowym towarzystwie, jeśli jest fajnie, jeśli jest to właśnie kino, Znakomity obraz, dźwięk i właściwie to miejsce, że się na 100% skupiam, to jest to dla mnie najlepszy film, najlepsze kino.
Jesteś w stanie wyłączyć się, kiedy przekraczasz próg sali kinowej, że jesteś ty i film?
Tak. Absolutnie tak. I właśnie to jest w tym najlepsze, bo wiesz, jak oglądasz coś w domu, nie wiem, w telewizji, gdzie są reklamy, albo na laptopie czy w telefonie, gdzie możesz zawsze sobie zastopować, wyłączyć, to ty decydujesz tak naprawdę, kiedy oglądasz, coś cię jakby wytrąca, czy coś ci przeszkadza, to wyłączasz i tak dalej, robisz sobie przerwę. Natomiast tutaj tej przerwy nie ma i to jest najlepsze. To jest to, nie wiem, 90 czy 120 minut, kiedy jesteś tylko i wyłącznie skupiony na tym, co oglądasz i nie możesz tego przerwać.
Nie ma przerwy na herbatę.
Nie ma niestety, <laughs> nie ma przerwy na nic innego, więc to dobrze i niedobrze, ale no uważam, że jednak właśnie po to to jest to, że wyłączamy światła też jest po coś. Zawsze pytam dzieci, czy wiedzą, dlaczego w kinie ogląda się filmy z wyłączonym światłem i z reguły nikt się nie domyśla, tak? Myślę, no tak jest, bo lepiej widać, bo no też. Ale to jest po to, żebyśmy się nie rozpraszali, żebyśmy nie obserwowali osób, które są za nami, przed nami, obok, tylko żeby cała nasza uwaga 100% było skupionym na obrazie, tak? Nie widzimy nic poza tym. Jest ciemno i jest obraz, jest tak jak właśnie tak jak powinno być.
A jesteś takim kinomaniakiem z krwi i kości, czy jednak popcorn, kola, herbata?
Absolutnie nie. Nie jestem kinomaniakiem, wręcz bardzo rzadko chodzę do kina.
No niemożliwe.
Tak, niestety tak. Natomiast jak już pójdę, to wiem, na co idę i jakby idę w konkretnym celu, z dobrym nastawieniem. Tak jak powiedziałam, utożsamiam kino z właśnie oglądaniem czegoś bardzo wartościowego w tym momencie, w którym mam na to czas, ochotę i wiem, że dobrze spędzę czas, dlatego selekcjonuję i wybieram te filmy, których wiem, że iść jakby potrzebuję, chcę lub chcę na ten moment na przykład po prostu się rozerwać, tak? Właśnie po to, żeby spędzić fajnie czas, miło, żeby się pośmiać, to jest najlepsza rzecz. Właściwie kino pełni wiele różnych funkcji. Ja zawsze podkreślam, z kim rozmawiam, że dla mnie nadrzędną jest ta funkcja rozrywkowa i taka funkcja dobrej zabawy. Może być to funkcja terapeutyczna, tak? To jest tak, że jakby te półtorej godziny, które spędzamy w kinie, jeśli jest to dobry film, gdzie się śmiejemy, takim na przykład ostatnio, którym oglądałam, byli Teściowie 2, które serdecznie polecam. To jest naprawdę świetnie zrobione kino, gdzie idziesz, oglądasz i naprawdę dobrze się bawisz. I wychodzisz z poczuciem, że okej, jest mi teraz super, jest mi lekko, dobrze spędziłem czas i jest to naprawdę dobry film. Więc no właśnie, chodzę rzadko, chodzę selektywnie, ale nigdy tego nie żałuję, jak już jestem w kinie.
A bardziej wybierasz film polski czy zagraniczny?
Wiesz co, to bardzo różnie bywa, a myślę, że jest pół na pół. Uważam, że mamy naprawdę świetne polskie kino. Chłopi niesamowite. To, co robią polscy twórcy ostatnio, to jest naprawdę bardzo wysokie odbicie, bo były takie lata stagnacji, kiedy tego polskiego kina było bardzo mało i bardzo niewiele filmów, ale od czasów Idy uważam, że to, co robią polscy twórcy, to jest coś niesamowitego. I co bardzo mnie cieszy, wraca kino gatunkowe, tak? To znaczy, że nie robimy już tylko dramatów. Wciąż dramat, wciąż jakaś martyrologia. Nie, jest kino gatunkowe z prawdziwego zdarzenia. I to nie tylko komedie, i to nie tylko jakieś, powiedzmy, kino typu thriller, dramat albo coś wojennego czy historycznego, ale wracają filmy familijne dla dzieci. Za chwilę Akademia Pana Kleksa. Ale O psie, który jeździł koleją, też był świetnym filmem, właśnie całkiem niedawno powstał i zaczyna wracać ten gatunek, który był popularny w latach 80. i było bardzo dużo polskich filmów, które do tej pory z rozrzewnieniem wspominam, ale gdzieś tam ten rynek kina familijnego się załamał w Polsce, tak? To znaczy nie tworzono takich filmów. Jak realizujemy festiwal filmów familijnych co roku w grudniu, za chwilę następny, to jak zaczęłam szukać właśnie filmów familijnych z lat 90., 2000, to praktycznie nic. Dopiero musimy jakby lata 70., 80. pokazywać, jeśli chodzi o klasykę. Natomiast to, co cieszy teraz, jest znowu co pokazywać. Więc kino familijne, zaczynają się też tworzyć fantasy, zaczyna się tworzyć trochę horroru. Na festiwalu w Gdyni są właśnie takie próby pokazania takich filmów i tam one są bardzo mocno docenione. Jest Horror Story, które jest taką mieszaniną komedii i horroru. Bardzo dużo różnych prób, bo to są próby, ale naprawdę udane, więc tak, polskie kino tak, ale no wiadomo, że sentyment do tego filmu amerykańskiego głównie i twórców ulubionych jest i będzie.
A twój ulubiony twórca?
Wiesz co, to jakby nie mam takiego mocno sprecyzowanego. Bardzo, bardzo lubię skakać po takich gatunkach, to znaczy ja lubię wszystkich twórców takiego bardzo charakterystycznego kina. I nie tylko Tarantino, ale też twórcy hiszpańscy, trochę Almodovar, kiedyś Woody Allen, teraz już niekoniecznie. Bardzo lubię też, mam aktorów, których bardzo śledziłam zawsze i za którymi podążałam niezależnie od tego, gdzie oni się w tym momencie znaleźli. I możesz się śmiać, ale takim aktorem, którego bardzo, bardzo, bardzo lubię i bardzo cenię, mimo iż na początku go nie lubiłam strasznie, jest Leonardo DiCaprio. Uważam, że jest geniuszem. Jak były czasy Titanica, to wszystkie koleżanki i wszyscy zachwycali się rolą, tak?
Romantycznego kochanka.
Romantycznego, tak młodego, przystojnego i tak dalej kochanka, który tragicznie oczywiście ginie i wszyscy płaczą.
Ale ostatni film, Czasy Krwawego Księżyca, pokazał go zupełnie w innej odsłonie.
Jasne.
Ta twarz zmęczona cały czas, wystana przez cały czas filmu.
Tak. No właśnie, tak. To, o czym ty mówisz, jest teraz tam po latach jakby i taką dojrzałością swoją pokazuje, jakim świetnym aktorem jest, w jakich rolach się go odnajdujemy. Ja uwielbiam Django, to jest coś niesamowitego, to co tam się dzieje. I generalnie tak, właśnie to są tacy aktorzy i nieważne jaki to film, ja będę to oglądała. To jest to. I zastanawiałam się długo, czy mam jakąś swoją ulubioną aktorkę, ale chyba nie, cały czas gdzieś tam szukam, a później stwierdziłam, że bez sensu, nie muszę wcale jej mieć, tak? Może mi się ktoś podobać w jakimś filmie i uważać, że to jest genialne, a w innej roli już niekoniecznie. Także to jest takie naprawdę bardzo płynne. No i właśnie chyba o to chodzi, żeby jakby szukać i próbować nowych rzeczy w kinie, otwierać się na nowe gatunki, nowych twórców, nowe tytuły. I fajnie, że ludzie dalej obserwują to, co się dzieje w polskim kinie. Ja tylko bardzo, bardzo żałuję, że to, o czym przed chwilą mówiłam, czyli to kino familijne polskie, niestety bardzo przegrywa z popularnymi, komercyjnymi filmami amerykańskimi, nie tylko studia Disneya, ale też innych twórców, innych producentów. Natomiast no, ta nasza taka rodzima twórczość potrzebuje jeszcze bardzo dużo takiej reklamy, promocji, nie wiem, przyciągnięcia widzów. Myślę, że to jeszcze proces bardzo długotrwały. I aż żal, że jakieś inne filmy, może mniej wartościowe, kreskówki przyciągają tłumy, a o psie, który jeździł koleją, tylko grupy szkolne.
A jak uważasz, czy to jest teraz dobry czas dla twórców, dla reżyserów, żeby tworzyć filmy?
Myślę, że tak, chociaż z tego, co ostatnio czytałam, to jest tak, że z tymi dofinansowaniami, czyli przede wszystkim z budżetem na filmy jest trudno. Wiadomo, jeśli im słynniejszy reżyser, jest mu łatwiej, natomiast wyobrażam sobie, że tacy twórcy po szkołach filmowych mają naprawdę ogromny problem z tym, żeby wypuścić film, rozpowszechnić go, rozreklamować, może stworzyć to jeszcze taki najmniejszy problem, ale ogromne środki zaangażowane są na reklamę, promocję, odpowiedni dystrybutor to ma duże znaczenie, bo później jakby te zaangażowane finanse muszą jakoś wrócić i nie zawsze to jest takie oczywiste.
Albo Polski Instytut Sztuki Filmowej dofinansowuje, ale to jest konkurs, więc naprawdę trzeba jakby mieć dużo szczęścia, żeby otrzymać środki, a sponsorzy wiadomo, że to raczej tylko te osoby i te filmy, które są gwarantem sukcesu. Natomiast szkoda, że właśnie te mniejsze produkcje nowych twórców, bardziej takie nowatorskie, bardziej może poszukujące, gdzieś tam jakby mają problem z tym, żeby pokazać się szerszej publiczności. I oprócz festiwali, tak jak my pokazujemy coś, co nie ma tak dużej reklamy i jest gdzieś tam niszowe, to ja już wiem, że to będzie problem, żeby to w ogóle jakby zaistniało i praktycznie seanse przechodzą puste lub po kilkoro widzów, to zupełnie nie o to chodzi, tak? Także chcielibyśmy pokazywać takie filmy, natomiast jakby no wiem, że to nie to, że to nie będzie tak jak przy okazji innych mocnych, głośnych, intensywnych kampanii reklamowych.
Ale czy zauważasz mimo wszystko, jeśli chodzi o polskie kino, o polską kinematografię, to ona zaczyna się ponownie odradzać, bo ja pamiętam lata 20., no to był boom. Przepiękne filmy, właśnie różne gatunki. Potem był czas wyciszenia. Nie było dobrych polskich filmów. Był czas komedii romantycznych, a potem zaczęło to kino raczkować, pojawiały się dobre filmy, a potem był taki wysyp. Ja mam teraz wrażenie, że ta fala to jest fala wznosząca dla polskiego kina.
Myślę, że tak, bo tych produkcji jest naprawdę bardzo dużo, natomiast wiesz co, okazało się, że po czasie pandemii, jak był trochę przestój, bo jakby do tego roku gdzieś tam 2009 to kino polskie szturmem właściwie atakowało wszystko. Widzowie przychodzili i na komedie, i na komedie romantyczne, i na dramaty. Właściwie 60-70% naszych widzów to byli widzowie kina polskiego. I ten 2019 rok był naprawdę świetny. Natomiast kiedy nadeszły czasy pandemii, to wyobraź sobie, że ten rynek totalnie się załamał, jeśli chodzi o kino polskie. Produkcje były, bo zaczęły być realizowane jeszcze przed. Trochę wstrzymano się, oczywiście kina przez jakiś czas były zamknięte, więc poprzesuwano te premiery, ale to dalej było znakomite kino. I wyobraź sobie, że po tym czasie teraz właściwie 2 lata minęły i dopiero to kino się odbudowuje. W tamtym roku mieliśmy taką obserwację, że kino polskie nie, że to znowu wygrywają produkcje zagraniczne. I mimo, że znakomite tytuły były i ja nawet to jakby zastanawiałam się i rozmawialiśmy u siebie w biurze kina, rozmawialiśmy o tym, co się dzieje, dlaczego te filmy, które kiedyś byłyby tu tłumy, tak, to nic się nie zmieniło, to dalej jest świetny polski film, znakomity twórca, świetni aktorzy, On jeszcze parę lat wcześniej po prostu drzwi do kina by się nie zamykały, tak? A tu jest pusto. Co się dzieje? I zaczęliśmy właśnie zastanawiać się, też były takie badania rynku, które pokazały znaczący spadek. I dopiero teraz, to o czym rozmawiałyśmy wcześniej, dosłownie pół roku ostatnie, zaczyna to powoli wracać. Więc dlaczego tak się wydarzyło? Czy ludzie dalej bali się wyjść? Czy może kryzys finansowy jakby pogłębił tą mniejszą chęć przyjścia do kina, że widzowie starannie selekcjonują to i że dopiero w oparciu o dobre recenzje, znaczy czekają, co się wydarzy, tak? Czy ten film będzie dobry, czy warto wydać pieniądze. Wcześniej po prostu szli, jak był, nie wiem, Domalewski szli, Smarzowski szli, nieważne, po prostu musieli zobaczyć wszystko. Natomiast tutaj już tak nie jest, już nazwisko nie robiło.
Jest gwarantem.
Nie. I dopiero wyobraź sobie, że patrzę sobie na to, co się dzieje i widzowie wracają, ale w momencie, kiedy jakby jest sytuacja, że film jest chwalony i rozchodzi się drogą może nie tylko taką promocyjną w mediach i tak dalej, ale też pantoflową. Okej, idźcie, ten film jest świetny. I trzeba dłużej wyświetlać jakiś tytuł. Takich chłopów graliśmy ponad miesiąc i dalej widzowie chcieliby go oglądać, bo jedna osoba drugiej osobie przekazuje to. Musicie koniecznie iść na ten film. Tak samo było z Teściami dwójką. To też na początku nie było wcale dużej ilości osób, ale jak się okazało, że film jest bardzo dobry, to ci widzowie rzeczywiście zaczęli chodzić i jakby z tygodnia na tydzień widzieliśmy wzrastającą frekwencję. I to jest bardzo ciekawe, bo ta sytuacja się odwróciła. Wcześniej było tak, że w dniu premiery i właściwie w weekend premierowy zawsze były tłumy, a później powoli to tak spadało, tak? I na koniec już po kilka osób, a teraz jest na odwrót.
Jest tyle platform streamingowych, gdzie możemy oglądać filmy, jakie tylko chcemy, które są dostępne na platformie. To jak kino w tych czasach się odnajduje?
Na początku byliśmy przerażeni tym właśnie, tym rozrostem możliwości. Tych platform jest naprawdę ogromna ilość. I świetne produkcje oczywiście, tak. Seriale i filmy. Ja sama przecież też jakby korzystam i oglądam. Jeśli coś potrzebuję, to nie jest tak, że tylko kino i kino. Bo to jest świetna opcja, tak, żeby zobaczyć coś, co zawsze chcieliśmy zobaczyć, a ono jest dostępne, albo zobaczyć jakiś serial, przecież w kinie nie wyświetlamy seriali. A szkoda.
Może byłby to nowy trend.
Tak.
No właśnie, myślę, że trochę już uspokoiliśmy się jako kiniarze, bo tak na siebie mówią właśnie wszyscy, którzy pracują w kinie. A kiniarze się uspokoili i nie ma już takiej mocnej obawy. Teraz już przyzwyczailiśmy się do tego, że te platformy są, będą, będzie ich coraz więcej, będą coraz bardziej ekspansywne. Natomiast kino jest, ma się dobrze i jakby część twórców filmowych nie wyobraża sobie, żeby ich filmy trafiły najpierw na platformę, a nie do kina, tak? To jakby działa w ten sposób. I myślę, że długo, długo nic nie zastąpi jednak tego oglądania w sali kinowej, mam nadzieję.
Kino Światowid należy do sieci kin studyjnych. To nie jest multiplex i dzięki temu możemy w kinie Światowid obejrzeć produkcje, których właśnie w dużych multiplexach nie zobaczymy. Chociażby myślę, że taką perełką jest dyskusyjny klub filmowy, albo chociażby ten cykl związany z polskim kinem, z klasyką klasyków. Czy jest szansa, jest przestrzeń jeszcze na sieć, na kina studyjne, bo wiem, że w Polsce kina studyjne borykają się też z pewnego rodzaju problemami.
Wiesz co, kina studyjne to taka szeroka nazwa. Ja jej osobiście, ja jej nie lubię, dlatego że ona jakby, przynajmniej mi źle się kojarzy i czasami myślę, że widzom też, że to są takie małe kina, które pokazują tylko niszowy, zamknięty repertuar. A to tak Nie, absolutnie.
A tu o Światowidzie nie można tak powiedzieć, 3 sale kinowe.
No właśnie, ja właściwie nasze kino nazywam takim miniplexem. Nie jest to multiplex.
Dobra nazwa.
Wiadomo, nie jesteśmy dużą siecią, jesteśmy po prostu kinem Światowid, ale mamy 3 sale i właściwie chyba nie możemy się wstydzić, jeśli chodzi o wyposażenie tych sal, o projektory, o to, co tam staramy się zapewnić widzom, bo naprawdę dobrze się ogląda. Duża sala jest największą salą kinową w mieście, z największym ekranem i tam niektóre filmy, widzowie chcą Napoleona oglądać tylko u nas na przykład. Dlatego nie, jakby ta nazwa niekoniecznie, ale to, co mówisz, ta sieć, czyli Stowarzyszenie Kin Studyjnych jest po to, może powinniśmy zmienić nazwę, jest po to, żeby skupiać kina lokalne, czyli kina takie jak nasze, kina samorządowe czy też prywatne, które nie należą do dużych sieci, i dawać im wspólne takie wsparcie merytoryczno-finansowe, bo też niektóre projekty są dofinansowane, takie nasze małe, mniejsze, które możemy realizować i dla naszych widzów właśnie tutaj lokalnie w Elblągu. Takim projektem była Letnia Mała Akademia Filmowa, która dostała dofinansowanie. Dzięki temu w wakacje mogliśmy zapraszać dzieci i pokazywać im filmy, robić dla nich warsztaty. Dużo jest takich Dofinansowanie na malutkie inicjatywy, ale to jest bardzo ważne, bo tym się wyróżniamy, tak? To, co powiedziałaś o właśnie tej klasyce kina polskiego, krótka historia polskiego kina, to jest inicjatywa stowarzyszenia. Kina włączają się chętnie, mają wspólną kampanię reklamową, mają możliwość wyświetlania klasycznych filmów polskich. Jest oczywiście wideolekcja przed. Także to jest taka nasza wspólna też strategia wyróżnienia się na tle innych kin sieciowych, które mają do zaoferowania dużą ilość popcornu, ciekawe gadżety i duże promocje cenowe. Natomiast my oferujemy trochę inne rzeczy, być może bardziej wartościowe. Mam nadzieję, że widzowie to doceniają, dlatego że staramy się głównie jakby otwierać się na potrzeby widzów. Tak? Jeśli potrzebują zobaczyć coś ciekawego, czego u nas nie ma, zawsze mogą się zwrócić do nas. My staramy się jakby myśleć o wszystkim. I to, co powiedziałam o tym minipleksie, jest też tak, że właśnie to, co mówimy, nie zawsze jest tak, że my pokazujemy kino. Właściwie nie jest tak. My pokazujemy wszystko. Pokazujemy wszystko to, co uważamy za istotne i ważne. Pokazujemy dużo kina polskiego, pokazujemy dużo filmów familijnych, wszystkie, jakie tylko są. Bo ja uważam, że no, kino jest po to, żeby właśnie do niego przychodzić. I jeśli możesz przyjść z rodziną i kupić w dobrej cenie w weekend bilet i usiąść i spędzić wspólnie czas, to o to właśnie chodzi. Dlatego jak najbardziej kino rodzinne. No i to, co widzowie chcą oglądać. Jest też przestrzeń oczywiście dla kina europejskiego, dla tych mniejszych produkcji. Dużo widzów pyta, oczywiście to nie jest tak, że są pełne sale, nie oszukujmy się, to jest garstka osób, ale funkcjonuje z powodzeniem, tak samo DKF, którego tradycja sięga lat 70. w naszym kinie i dalej będzie funkcjonował. Widzów na DKF mamy stałych, są też nowi. Sprawdza się świetnie, Ola Bielska to prowadzi z powodzeniem, zawsze rozmawia, dyskusje trwają czasami dłużej niż film, więc jak najbardziej jesteśmy kinem, minipleksem studyjnym. <laughs>
Historia sięga lat 60., ale wy też dołożyliście, kino też dołożyło i wy jako pracownicy kina dołożyliście też cegiełkę do zebrania historii wszystkich elbląskich kin. Powstała książka, projekcje. Jak się okazuje, w Elblągu było kinowe zagłębie.
Tak, było razem 8 kin w pewnym momencie i my, tworząc tą książkę 5 lat temu, sami dziwiliśmy się, jak to możliwe, że w takim małym mieście właściwie na każdym przedmieściu było jedno kino i to niesamowite. No właśnie, to dobrze, że o tym mówisz, bo jakby z tego, co wiem, na skalę polską jest to unikatowy projekt, to znaczy Stworzyliśmy książkę, która wspomina wszystkie kina w Elblągu. Wspomina też historię przedwojenną, odkąd kina pierwsze powstały na Starym Mieście, jak to właściwie się zaczęło, gdzie te kina były, kto je stworzył, czy ktoś coś pamięta, jakieś może archiwalne zdjęcia. No i nikt tego jakby nie robi. I tutaj jakby ogromna praca koleżanek z działu kina Oli Bielskiej, Karoliny Śluz, która wtedy pracowała, żeby dotrzeć przede wszystkim do materiałów, których naprawdę było niewiele, do ludzi, którzy jeszcze pamiętają, żyją i pamiętają, mają jakieś zdjęcia albo mogą powspominać. I ta książka, o której mówisz, projekcie, to nie jest książka, którą można nazwać jakąś książką historyczną albo książką, która jakby jest traktatem na dany temat. To są wspomnienia ludzi. Są też oczywiście fakty, które są zamieszczane jako ciekawostki, są zdjęcia, jest to takie archiwum. Natomiast są to wspomnienia ludzi, przez taki pryzmat patrzyliśmy, bo jakby te wszystkie kina, które były, kino Orzeł, kino Syrena, które wszyscy wspominają z rzewnieniem, kino Meduza, kino Promyk na Browarnej, które było, czy też słynny Zamech. To są kina, które jeszcze wspominają jakby niektórzy mieszkańcy, starsi oczywiście, właśnie z takim sentymentem. I dużo wspomnień z tym związanych. I to właśnie zobacz, to ciekawe, bo wracamy taką klamrą do początku. Ta magia kina polega na tym, że każdy z nas ma jakieś wspomnienie z kinem związane.
I każde wspomnienie jest inne.
Tak, oczywiście. I to nie tylko związane z filmem, tak? Także też z osobami, z którymi się wtedy było, jakby z czasem, kiedy to było, jakimiś okolicznościami, jak tutaj w kinie Syrena wspominano, jak w kolejce na wejście Smoka stało się zakręcające ileś tam metrów, albo słynne premiery w kinie Światowid na placu Jagiellończyka przy okazji Titanica czy Potopu.
To było show.
To było show, tak? I to wszyscy wspominają jako wielkie wydarzenie i jakby jedno z najsłynniejszych w naszym mieście. Także no właśnie, tak to wygląda.
Odsyłamy naszych widzów i słuchaczy do książki. Niech obejrzą przepiękne zdjęcia. Proszę Państwa, tutaj są przepiękne fotografie, które koniecznie trzeba obejrzeć. I te wspomnienia też warto przeczytać. Książka w takiej formie to już jest biały kruk, ale jest też dostępna w wersji cyfrowej.
Tak, jest dostępna na naszych stronach. Można wejść właściwie na stronę Światowidu i tam zobaczyć w publikacjach, jest dostępna, można pobrać ją i tak szczególnie zachęcam tych, których zaciekawi ta rozmowa, ponieważ ja przygotowując się do niej dzisiaj rano szybciutko do kawy zaczęłam ją otwierać i przypominać sobie, co tam właściwie jest i to jest naprawdę niesamowita książka.
Zapraszamy do czytania i zapraszamy do kina.
Zapraszamy do czytania i zapraszamy do oglądania i zapraszamy do nas. Niedługo Festiwal Filmów Familijnych od 4 grudnia, także to, o czym mówiłam, zobaczycie też nowe polskie produkcje, ale przede wszystkim spędzicie miło czas w kinie.
Dziękuję bardzo za spotkanie i za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Ja przypomnę, gościem podcastu Kilka Pytań była Natalia Piotrowska, kierownik kina Światowid.
Kilka pytań.